11 listopada parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele organizacji społecznych, żołnierze oraz mieszkańcy Krosna wzięli udział w uroczystościach Święta Niepodległości, które jak co roku odbyły się pod pomnikiem Marszałka Józefa Piłsudskiego, twórcy niepodległej Rzeczypospolitej, honorowego obywatela miasta Krosna. Pod pomnikiem delegacje złożyły wiązanki kwiatów.
Każdego roku w tym miejscu wspominamy przebieg niezwykłych wydarzeń sprzed 104 lat. Wiele już słów wypowiedzianych zostało w tym miejscu. Słów przypominających o bohaterach naszego narodu, ważnych wydarzeniach w historii Polski, ale też odnoszących się do bieżącej polityki i życia społecznego. Wojna w Ukrainie, tocząca się tuż za naszą granicą już od tylu miesięcy, brutalnie zmusiła nas do refleksji nad definiowaniem pojęć wolności, niepodległości, patriotyzmu. Nad ich prawdziwym sensem tu i teraz. Bo jak mówił papież Jan Paweł II, wolność nie dana jest raz na zawsze, trzeba ją stale zdobywać na nowo. Wolność została nam dana, ale i zadana. Nasi przodkowie 104 lata temu tę wolność dla nas wywalczyli.
Narodowe Święto Niepodległości, 11 listopada, to dla nas wszystkich, Polek i Polaków, jeden z najważniejszych dni w roku. 104 lata temu Rzeczpospolita Polska powróciła na mapy świata. Pierwsza wojna światowa zakończyła 123 lata niewoli. 11 listopada to nie tylko dzień zadumy, ale również dzień radości.
Podczas uroczystości wspominano mieszkańców ziemi krośnieńskiej, którzy zapłacili najwyższą cenę, walcząc za niepodległą Polskę.
Tu na naszych terenach związki strzeleckie, na przykład w rafinerii nafty krośnieńskiej, tworzyli wspominani już dzisiaj przez pana prezydenta Władysław i Józef Wachalowie, Stanisław Iwański czy Stefan Torma. Związek Strzelecki na Białobrzegach tworzył późniejszy generał Józef Kwaciszewski i Franciszek Ptak. Powiatowy Komitet Narodowy w Krośnie uruchomili ksiądz Edward Janicki, który zmarł później w rosyjskiej niewoli, i burmistrz miasta Krosna Jan Kanty Jugendfein. Wielu było bohaterów, którzy walczyli na frontach I wojny światowej, jak krośnieński bohater legionowy pułkownik Gustaw Świderski, bohater spod Łowczówka. Spod Łowczówka, na której to bitwie polegli też krośnianie Stanisław Kozubal i Bronisław Bieszczad, syn krośnieńskiego malarza Seweryna Bieszczada.
Tradycyjnie uroczystość uświetnili żołnierze 5. Batalionu Strzelców Podhalańskich z Przemyśla i Miejska Górnicza Orkiestra Dęta.
Na bogaty program obchodów Narodowego Święta Niepodległości w Krośnie składało się kilka wydarzeń, wśród nich 26. Bieg Niepodległości i 9. zawody Nordic Walking.